Witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj, tak jak mówiłam, wracam do Was z odcinkiem dotyczącym pierwszego systemu integrującego i będzie to APILO. Ja przez ostatnie dni, wtedy kiedy oczywiście miałam na to chwilę, zerkałam sobie do tego systemu, sprawdzałam sobie różne rzeczy, różne aspekty, które są dla mnie istotne, właśnie porównując ten system do Baselinkera, ponieważ na ten moment jest to dla mnie bardzo istotne, żeby kilka takich podstawowych funkcji było zawartych w tym systemie, który właśnie ma nam zamienić Baselinkera. I właśnie sobie dzisiaj opowiemy o tych takich podstawowych rzeczach. Jeśli ktoś tak naprawdę zastanawia się nad pierwszym takim systemem integrującym, to to będzie film właśnie dla nich, z tego względu, że będziecie mogli sobie porównać, jakie są możliwości w danych systemach i po prostu dzięki temu sobie zdecydujecie, jaki system odpowie Waszym potrzebom i jaki system tak naprawdę sprawi, że ta Wasza obsługa klienta, zamówienia będą mogły być tak, wiecie, wszystko, żeby wszystko mogło być zautomatyzowane. Ja już przez kilka ostatnich dni sprawdzałam sobie ten system i sprawdzałam gdzieś tam te fajne opcje, które tutaj są dostępne, bo jest ich naprawdę całkiem sporo. Jak generalnie przygotowywałam się do tworzenia tego filmu, to kilka filmów już sprzed kilku lat oglądałam właśnie na temat APILO, gdzie właśnie opisywane jest APILO jako, zresztą ja wpisywałam sobie nawet do czata GPT w takie porównywanie właśnie Baselinkera, Sell Assist czy APILO i tam rzeczywiście APILO jest uznawane za takie bardzo podstawowe narzędzie i powiem Wam szczerze, że nie zgadzam się z tym, że to jest takie podstawowe narzędzie, ponieważ kiedy przeanalizowałam sobie tutaj, jakie tu mamy możliwości i co możemy tutaj zrobić, załóżmy jako początkujący, to jestem naprawdę w szoku i to jest taki pozytywny szok, można powiedzieć, ponieważ tych funkcji jest naprawdę sporo i jeśli na przykład zaczynacie swoją przygodę z e-commerce'em i szukacie takiego na start fajnego systemu integrującego, to już mogę Wam z góry powiedzieć, że akurat APILO będzie się sprawdzać w takich zadaniach, ponieważ zresztą przejdziemy zaraz, to Wam pokażę, o co mi chodzi i dlaczego ja tak uważam, że spisuje się, rzeczywiście może się spisać ten system. A więc tak, przede wszystkim powiem Wam już na pierwszy rzut oka, że system jest no oczywiście wizualnie inny niż BaseLinker, więc jeśli, powiem Wam tak, że jeśli przyzwyczajeni jesteście do Baselinkera, no to oczywiście będziecie musieli się nauczyć tego nowego wyglądu. Ja generalnie oprócz Baselinkera też pracowałam kiedyś na Idei E-commerce i Też było mi ciężko właśnie przestawić się na ten wygląd i mimo, że funkcje może były podobne, to jednak trzeba było się przyzwyczaić do tego interfejsu tej platformy, tak? Bo to każda platforma jakby ma swoje gdzieś tam zasady, swój wygląd i no do tego musicie się przyzwyczaić. To jak będziecie się przenosić na przykład z jednego systemu do drugiego, to zawsze będzie taki punkt, do którego musicie się po prostu przyzwyczaić. Tak samo jakbyście przechodzili na przykład z Apilo na Baselinkera, no to też będzie to dla Was trochę inny system i gdzieś tam będziecie musieli się do tego przyzwyczaić, będziecie się musieli do tego przygotować i nauczyć jakby tego wyglądu i tych wszystkich funkcji. Powiem Wam szczerze, że oglądałam przed tworzeniem tego materiału kilka filmów właśnie sprzed kilku lat dotyczących Apilo i gdzieś było napisane właśnie, że ta opinia jest raczej taka uboga odnośnie tego, jakie tam można robić statusy, jak sortować te zamówienia i czytałam o tym, że jakby te statusy są naprawdę tak proste i gdzieś jest ich mało. Jest mała możliwość ich stworzenia, o może tak powiem. No i na pierwszy rzut oka rzeczywiście może tak być, natomiast ja już sobie tutaj przyjrzałam opcje, jakie tutaj mamy i powiem Wam szczerze, że nie wiem, czy ludzie, którzy korzystali sobie wcześniej i po prostu stwierdzili, że jest tutaj mała możliwość stworzenia statusów, to tutaj z tego co widzę, no jest opcja tworzenia nowych statusów i nie ma tutaj jakiejś szczególnej ilości maksymalnej statusów, które mogą być stworzone, także ja bym się tutaj tym akurat nie sugerowała, nie przejmowała, jeśli oczywiście oglądacie te filmy, które gdzieś tam pojawiły się wcześniej, to pamiętajcie o tym, że zawsze możecie sobie założyć konto na danej platformie i po prostu sprawdzić na własnej skórze, czy rzeczywiście tak jest jak na tych filmach, bo filmy już są, wiecie, przedawnione, niektóre są nieaktualne. No i tak jak mówię, pierwsze co mi się rzuciło w oczy, to to, że rzeczywiście można wrócić do ustawień i stworzyć sobie tych statusów ile chcecie, a ja na przykład w Baselinkerze praktycznie każdą hurtownię i gdzieś tam sposób wysyłki produktu mam podzielone na osobne grupy statusów, więc tutaj akurat u mnie ta opcja się sprawdzi, bo tutaj będę mogła sobie stworzyć każdy status tak jak chcę i ile ich chcę, także tutaj jest oczywiście taki plusik dla tej platformy. No i tak naprawdę chciałabym Wam jeszcze pokazać w tym odcinku kilka takich fajnych sekcji, które mnie zainteresowały i gdzieś tam zwróciły moją taką uwagę pod względem tego, jak mogę sobie to porównać do Baselinkera. Więc przejdziemy sobie, ominiemy sobie na razie wysyłkę i przejdziemy sobie do jakby sekcji sprzedaż i tutaj są jakby Wasze miejsca sprzedaży, marketplace, tak? No i głównie będziemy tutaj omawiać to na zasadzie Allegro, bo Allegro jest bardzo popularne i dużo Początkujących sprzedawców gdzieś tam szuka głównie jakiegoś systemu integrującego pod Allegro, więc tutaj już Wam pokazuję, jak tutaj wygląda. Różni się tutaj ta sekcja od Baselinkera tym, że tutaj macie to jakby wszystkie aukcje na zasadzie miejsce wystawiania, aktywne aukcje, aukcje zakończone w osobnych sekcjach. I co ciekawe, jest tutaj również autoresponder, no to co jest oczywiste jakby, że gdzieś tutaj mogło się to znaleźć, ale fajnie, że to jest tak wszystko w jednym miejscu. Ponieważ na przykład jeśli chodzi o Baselinkera, no to tutaj ich autoresponderem jest Responso i to jest jakby osobna sekcja w tym systemie. A tutaj mamy wszystko pod ręką, więc tutaj też fajnie. I taki aspekt, na który ja zwróciłam uwagę, to jest właśnie ta zakładka zwroty prowizji, z tego względu, że w Baselinkerze takiej zakładki nie ma, ponieważ oni mają to rozwiązane trochę inaczej. Jeśli chodzi o Baselinkera, możecie sobie w automatycznych akcjach takie właśnie zwroty prowizji zrobić automatycznie od razu, kiedy na przykład zamówienie pojawi się w danym statusie do zwrotów lub po prostu dostosować możecie to pod siebie w automatycznych akcjach, a tutaj z kolei możecie sobie podejrzeć te zwroty prowizji jakby w jednym miejscu. Pokazuję Wam to jakby na pustym może ekranie i nie do końca mam przykład, żeby Wam to pokazać na takim żywym organizmie, natomiast macie tutaj miejsce, w którym możecie sobie zadbać o te zwroty prowizji i je sprawdzać. Ja też generalnie oglądałam sobie i też Was do tego zachęcam, jeśli jesteście zainteresowani oczywiście Apilo, to zachęcam do głównej strony Apilo, gdzie rzeczywiście tam są filmy i instruktaże, jak możecie wszystko sobie ustawić i od czego zacząć. Ja generalnie zaczęłabym od tego, że oczywiście uzupełniacie swoje dane i później wrzucacie do tego systemu wszystkie swoje integracje, no i próbujecie je ustawić właśnie pod sposób, który gdzieś Wam odpowiada. Głównie skupiłabym się na tym, żeby synchronizować stany i żeby te przesyłki wszystkie uzupełniały się, generowane przesyłki uzupełniały się na marketplace'ach, bo to oczywiście to jest jedna z takich najważniejszych rzeczy. Warto również ustawić autorespondera. No i oczywiście to są takie podstawowe rzeczy, które pierwsze przyszły mi na myśl, natomiast jeśli już wdrożycie się w dany system, to podejrzewam, że będziecie mieli jeszcze mnóstwo innych pomysłów, jak można sobie to zautomatyzować, nawet i w Apilo, bo pokażę Wam, że rzeczywiście jest wiele opcji, które gdzieś tam zazębiają się z Baselinkerem, także idziemy dalej. Ja chciałam Wam tylko to pokazać, tutaj pokazać, że tych integracji jest wiele. To nie jest tylko jakby głównie Allegro, Macie tutaj inne integracje, które mogą Was zainteresować. Ja też Wam pokażę, bo ja przejdę sobie do integracji i dodatki i tutaj macie w ogóle wypisane integracje, które i w jaki sposób one są od razu ogarniane jakby przez ten system. Więc to też jest fajne, macie taką jakby czystą, jasną sytuację, czy rzeczywiście będziecie mieli to w tym systemie zapewnione, czy no nie sprawdzi się ten system w danym zadaniu, tak? Więc tutaj jest fajnie sobie to przejrzeć. Ja tak jak Wam pokazuję, to ja tylko Wam pokazuję właśnie to, żebyście sobie zerknęli, jakie można tutaj podpiąć marketplace'y. Oprócz tego, że oczywiście są marketplace'y, macie jeszcze oczywiście możliwość podpięcia systemów, przepraszam, kurierów, jakieś tam metody kurierskie, jest ich całkiem sporo i nie wiem, czy tak jest to ustalone, tak jakby z takim porównaniem jak właśnie do Baselinkera, natomiast tutaj jest A-paczka i podejrzewam, że to jest coś na zasadzie właśnie BL paczki, teraz już base paczki, więc może to jest takie właśnie porównanie wychodzące właśnie na przekór tym, żeby gdzieś tam być w porównywalnym gdzieś tam sposobie nadawania przesyłek, bo oczywiście tutaj fajnie być konkurencyjnym i widzę, że oni tutaj też próbują właśnie w jakiś sposób dopasować się do tego, co ludzie mają w Baselinkerze po prostu. Macie tutaj również systemy księgowe. Oczywiście tutaj każdy musi dostosować pod siebie. Jest ich całkiem sporo. Oczywiście podejrzewam, że to też jest wszystko jakby w budowie, że jeszcze pojawią się różne inne integracje i gdzieś tam będą się właśnie rozwijać co do integracji kurierskich, co do integracji właśnie księgowo-magazynowych. I tak samo właśnie też ciekawa rzecz, tutaj możecie też skorzystać z różnych hurtowni, które gdzieś tam, może z których korzystacie, bo ja na przykład jedną, którą ja obsługuję, no ja tu już widziałam i też zresztą widziałam na stronie i też widziałam zresztą na stronie hurtowni, że rzeczywiście oni z nimi współpracują i jest możliwość właśnie integracji poprzez Apilo. Więc to też jest fajne, możecie sobie tu zerknąć, czy rzeczywiście, to też pewnie jest na głównej stronie Apilo i możecie sobie tam oblukać, czy dana hurtownia gdzieś tam z nimi współpracuje, żebyście mieli łatwiejszą robotę. Bo to oczywiście trzeba sobie ułatwiać, nie ma co sobie utrudniać. Dobra. Kolejną rzeczą, którą chcę Wam pokazać, to jest oczywiście ten ten obszar, który pewnie Was interesuje, jakim jest to miejsce, gdzie dodajecie produkty. I oczywiście macie tu możliwość zarówno zaimportowania produktów, jak i dodania na nowo. Mogę Wam pokazać, jak wygląda dodawanie produktu. Jest to trochę tak, szczerze akurat ta kwestia tutaj nie do końca mi się podoba. Oczywiście jest tutaj możliwość skorzystania ze sztucznej inteligencji, to też jest fajne. Natomiast sama ta wizualna część tego, jak ten produkt dodajemy, nie za bardzo mi się podoba. To jakby jest mało zaawansowane. Może tak powiem, nie będę tutaj hejtować, ale generalnie ja bym tutaj, mając w porównaniu Baselinkera, no to tu akurat w tej kwestii wybrałabym Baselinkera, bo rzeczywiście jest tam fajnie i przejrzyście, żeby zobaczyć ten produkt, żeby go zedytować i żeby tutaj stworzyć fajny opis. Jest to taki może szczegół, nie wiem, jak bardzo Wam na tym zależy, natomiast jeśli szukacie tylko właśnie systemu, który Wam ogarnie już to, co macie i nie chcecie gdzieś tam wystawiać za pomocą właśnie za ręcznym sposobem wystawiania ofert, nie jesteście za tym, no to wydaje mi się, że to nie będzie dla Was duża przeszkoda i że poradzicie sobie jakby bez tego lub po prostu będziecie korzystać z tego. Jakby nie mówię, że to jest złe oczywiście, tylko po prostu porównując to, co mamy w Baselinkerze, no to jest trochę takie ubogie akurat w tym. Oczywiście tutaj macie, tak jak w Baselinkerze, możliwość dodania marek, podziału w ogóle marek w Waszym systemie, jeśli korzystacie z różnych hurtowni, różnych marek, producentów, tutaj oczywiście możecie sobie to dodać. Omijając już tutaj inne opcje, jakimi są atrybuty, to są w ogóle podobne rzeczy, które możecie też znaleźć w Baselinkerze pod innymi nazwami, natomiast możecie sobie właśnie tutaj zobaczyć relacje produktów. Zależy oczywiście od tego, na jakim poziomie w ogóle wystawiania jesteście i w jaki sposób to robicie. Możecie sobie oczywiście to przejrzeć. Tutaj, tak jak mówiłam wcześniej, są hurtownie. I mamy tutaj eksport, czyli tak naprawdę produkty, które już mamy w Apilo, możemy sobie pobrać właśnie do pliku i później go przetransferować gdzie potrzebujecie. Kolejną sekcją tak naprawdę są Księgowość i raporty. Tutaj wiadomo, że tutaj to będzie właśnie taka kwestia, jakby w Baselinkerze też jest sekcja księgowości, a bardziej faktur i tam mamy to podzielone właśnie na różne dokumenty magazynowe, szablony magazynowe, możecie tam również podejrzeć faktury z różnych miesięcy, możecie tam podejrzeć korekty, wygenerować różne pliki i podejrzewam, że właśnie tutaj będzie to wyglądać w ten sam sposób. I tutaj wydaje mi się, że ta sekcja jest tak do większego researchu, ponieważ ja akurat się nią nie przejmowałam, uważam, że akurat ta kwestia nie jest dla mnie tak aż istotna, ponieważ ja akurat nie skupiam się akurat na tym aspekcie, więc akurat ta kwestia została przeze mnie w ogóle pominięta, jeśli chodzi o gdzieś tam sprawdzanie, jak to działa i tak dalej. No i oczywiście kolejna bardzo interesująca sekcja to raporty. I tutaj oczywiście standardowo możecie zobaczyć podsumowania roczne, miesięczne, półroczne, trzymiesięczne, tak jak to, czego potrzebujecie. Natomiast co mnie zaciekawiło, to oprócz tego, że są raporty zamówień, raporty sprzedaży produktów, gdzie możecie oczywiście sobie analizować Wasze topy sprzedaży, są tu takie raporty jak raporty relacji, raporty paczek oraz opóźnienia paczek. To może być bardzo fajne i jest to fajny dodatek moim zdaniem, ponieważ nie spotkałam się z tym wcześniej, szczególnie z tym raportem relacji, ponieważ jest to taka fajna funkcja, dzięki której możecie sprawdzać, co Wam się sprzedaje razem. Oczywiście na pierwszy rzut oka możecie zwrócić uwagę, co Wam się sprzedaje razem, jeśli gdzieś tam na bieżąco śledzicie, co Wam się sprzedaje. Natomiast statystycznie możecie po prostu wydobyć coś, czego na przykład wcześniej nie dojrzeliście, więc to jest o tyle fajne. Uważam, że generalnie całą tą taką techniczną, część, którą oczywiście trzeba przejrzeć i dokładnie sobie ustawić, właśnie macie w administracji. No i tutaj będzie się dziać magia, bo tak naprawdę to właśnie od tego miejsca zależy, jak sobie to wszystko przeprocesujecie, jak sobie to zautomatyzujecie i co to generalnie, co sobie poustawiacie, będzie zależeć później, jakby będziecie to widzieć później na efektach tych wszystkich automatyzacji, więc ja zaznaczam, że akurat te kwestie właśnie automatyzacji, ustawianych procesów, autoresponderów, to są bardzo istotne rzeczy, które lepiej zrobić raz, a dobrze. Ja na przykład na początku, jak się uczyłam, no to oczywiście pojawiały się pewne błędy, gdzieś tam czekałam na te testowe zamówienia, które gdzieś pomagały mi dopieścić te automatyczne akcje. Natomiast ja jestem zwolennikiem tego, że lepiej zrobić na początku proste automatyzacje, które obsłużą Wam te takie podstawy i później dodawać do tego, jeśli to już wszystko gra, to już później do tego dodawać takie usprawniające automatyzacje. Więc najpierw skupiamy się na tym, żeby te podstawy były zapewnione, a później możecie oczywiście wykonać automatyzacje, które po kolei będą Wam gdzieś tam usprawniać pracę w jakimś obszarze. No i akurat tą kwestię omówimy w następnej części, ponieważ tutaj chcę się skupić właśnie na tych takich technicznych rzeczach. Na ten moment Wam bardzo dziękuję za to, że obejrzeliście ten odcinek. Jeśli zostaliście do końca, to naprawdę gratuluję Wam tej zawziętości, że chcecie poznać te wszystkie systemy. Bardzo dziękuję Wam za to, że oglądacie moje odcinki, że oglądacie moje materiały i mam nadzieję, że będziecie oglądać dalej.